Tak, o tak, wygramy MTA! O tak, o tak, wygramy MTA!
Skądże przybyłeś, pierze?
Jak to skąd? Z Paryża?
Czyli z Francji!
Nie Paryż, tam się żegna Ryż, to pod Rzeszowem.
Na klatce stoi, cień co się boi, nawet odsłonić miotłę ściska w dłoni. On karmią szary, pytam za bary i przerażonej twarzy krzyczę prosto w nos. Chciałbym być sobą, chciałbym być sobą wreszcie.
Życie kulturalne kreowane właśnie przez takie typu wydarzenia są właśnie takim cennym wkładem w rozwój, można powiedzieć, całej kultury narodu. Tutaj na, powiedzmy, rynku uniwersyteckim, rynku lokalnym, bo przecież potem ci nasi studenci często robią karierę, czy to w kabaretowych zespołach, czy w zespołach teatralnych, czy osoby, które śpiewają w chórach, robią potem karierę w operze na przykład krakowskiej.
Bosko! Dobra, mordeczki, w tym sumie uczymy się wszyscy razem. Razem! Jacek ogarnia matmę? Ja mam trochę problemy z zarządzania. Ale jak chcesz, to się możesz do nas dołączyć.
Bardzo chętnie, ale umówiłam się już z Marią Magdaleną, także może dołączyć?
Marzenie mam, marzenie mam.
Żaden ze mnie niekulturny, durny cham. Nie jednego stłukłem karka, ale w duszy zakamarka, jak chyba każdy z was marzenie ma.
Laseczka do laseczka do zielonego.
We wcześniejszych tych edycjach było trochę więcej takich kabaretowych, a tu było kilka takich bardzo poważnych, psychologicznych, ale bardzo świetnie. Jestem dumny z tego, że wymyśliłem to i to trwa, i trwa, i trwa. Jestem dumny z tego, że ta nasza uczelnia w jakiś sposób kultywuje i ogromną wagę przywiązuje do edukacji kulturalnej studentów, bo według mnie prawdziwe wykształcenie akademickie bez edukacji kulturalnej jest beznadziejne. A u nas mamy chór, dwa chóry, zespół góralski, sygnalistów myśliwskich, dwa kluby. Dzieje się dużo.